Dzień dobry moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Niepoprawny Dyplomata. Sezon wyborczy dwa tysiące dwudziesty czwarty, no cóż, zgarniamy Polonię. Nie bez powodu, no bo przecież Polonia cały czas jest na ustach obu kandydatów, obu kampanii, Kamala Harris oraz Donald J. Trump. Oczywiście przenosimy się do Arizony. Naszym specjalnym gościem jest dzisiaj Igor, który właśnie łączy się z nami z Phoenix w Arizonie. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, witajcie. Witaj, Mikołaj.
Słuchaj, zapytam cię najpierw, jak tam ulica, jak wrażenia, jak właściwie twoja okolica, miasto Phoenix, twoi znajomi, jak ty odbierasz te wybory, co mówią znajomi, jak odbierają, no bo w zeszłym, w zeszłym sezonie wyborczym dwa tysiące dwudziestym Arizona była niebieska, jak teraz są u ciebie i emocje i no właśnie, jak, jak, jak tam, jak tam Arizona?
Mm. Czuć, czuć te wybory i czuć, że jesteśmy tutaj w Arizonie swing state i że tutaj rzucono e, wiele e, na, na ten odcinek frontu. Rzeczywiście ta kampania jest obecna tutaj właściwie wszędzie. E, te wszystkie plakaty, nie plakaty na ulicach, każde skrzyżowanie jest upstrzone różnymi plakatami wyborczymi, bo też trzeba pamiętać, że to nie jest tylko i wyłącznie kwestia wyborów prezydenckich, ale też lokalnych. Też tak naprawdę jest przy okazji tutaj referendum wiele było jakichś propozycji, um, które my jako obywatele możemy tutaj rozpatrywać. Także jest, jest bardzo intensywnie. Też jeżeli korzysta się z internetu, czy z, prawda, nie wiem, telewizję ogląda, to te reklamy, czy nawet YouTube mi po prostu nie mogę nic spokojnie obejrzeć na YouTubie, dlatego że non-stop jest reklama wyborcza i ilość tego jest rzeczywiście duża.
Hmm.
Ludzie o tym dużo mówią. Byliśmy tu jako stan cztery lata temu niebiescy. Wydaje mi się, że w tym roku może trochę się, znaczy uważam, i gdybym miał obstawiać, to patrząc na to, co się dzieje i słuchając trochę ludzi wokół siebie, jednak dawałbym większe szanse, że Trump zgarnie Arizonę. E, inaczej to widzę, jeśli chodzi o tutaj stanowe nasze wybory i kwestię tego, kto na senatora, czy Kari Lake, Lake czy, czy Ruben Gallego, czy jakieś inne pozycje, bo tutaj Partia Republikańska wcale nie jest taka mocna w Arizonie, jak mogłoby się wydawać.
Okej.
Oni tutaj do, przechodzą przez pewną transformację, bo skończyła się już jakiś czas temu era Johna McCaina i ta stara republikańska partia tutaj, ona jeszcze trochę funkcjonuje i ci ludzie są tutaj w stanowej legislaturze, ale pierwsze skrzypce już tutaj gra zdecydowanie no, nowe pokolenie MAGA, już przetrans, jakby po tej transformacji, którą zafundował Trump Partii Republikańskiej. I to jest zupełnie inny rodzaj polityki, inny rodzaj Partii Republikańskiej. I oni też są, z tego co tak czytam analizy tutaj, nie są tak dobrze zorganizowani przez to. Są to nowi ludzie, oni nie są jeszcze tak dobrze zorganizowani, nie ogarniają po prostu całej tej machiny wyborczej, tak jak to miało miejsce wcześniej, bo oni akurat wcześniej słynęli z tego tutaj, że po prostu potrafili bardzo dobrze tę kampanię przeprowadzać. Więc gdybym miał obstawiać, to raczej bym stawiał tutaj jednak na zwycięstwo Trumpa, wcale nie tak wysokie, jakby chcieli zwolennicy Trumpa. Raczej uważam, że to będzie bliskie, bo jednak taka imigracja tutaj wewnątrz Stanów, która w dużej mierze no, jest głównie z Kalifornii, to są jednak w większej części wyborcy demokratyczni, oni zasilają tutaj to mocno i, i dzięki temu prawdopodobnie no, Biden wygrał cztery lata temu. E, więc myślę, że będzie blisko, ale, ale taka dynamika rzeczywiście według mnie pokazuje, ale jest to jakby zupełnie intuicyjne, tak jakby patrzę na to, na moich znajomych, na znajomych moich znajomych, raczej, raczej wydaje mi się, że on to wygra, ale będzie blisko.
Jakie są najważniejsze problemy w tej kampanii, w tym sezonie wyborczym, które dotykają mieszkańców Arizony? Czym, e, jakie mają problemy? Czym najbardziej e, się ekscytujecie? Na co najbardziej zwracacie uwagę? Na jakie postulaty?
No, najbardziej prozaiczne, czyli koszty życia i inflacja. To jest numer jeden, jeśli chodzi o to, o czym ludzie, ludzie rozmawiają i, i to jest jakby naprawdę główna rzecz. To podobnie jak w Polsce też COVID wywrócił wszystko do góry nogami. Koszty życia w Arizonie bardzo podskoczyły. Ja to sam odczułem na, na własnej skórze. Ceny nieruchomości bardzo podskoczyły. Ja brałem tutaj pod uwagę z żoną zakup domu, ale no też to, to wszystko zmieniło nasze plany, bo po prostu to tak wyskoczyło do góry, że nie ma to sensu. Też wyższe stopy procentowe, to wszystko się kumuluje. Ceny benzyny, ceny żywności. Generalnie wszyscy narzekają, że jest drogo. Jeszcze dwa lata temu Phoenix był aglomeracją, gdzie była najwyższa inflacja z wszystkich dużych miast w Arizonie. Teraz się trochę trend odwrócił. Akurat jesteśmy poniżej średniej w Stanach, jest około dwa i dwie dziesiąte procent w skali rocznej i jest, jest dobrze, ale, znaczy lepiej, ale, ale generalnie koszty życia numer jeden. Drugie, no to temat imigracji. Jesteśmy krajem, stanem, który jest tuż przy granicy. O tym się dużo mówi. Ja nie powiedziałbym, żeby akurat życie mieszkańców Phoenix w ogromnym stopniu, tak namacalnie przynajmniej dla mnie, było doświadczane tą emigracją. Nie widzimy tego, ponieważ też trudno byłoby to zauważyć, bo Ilość osób z Ameryki Łacińskiej jest tutaj tak duża już od dawna, że nie rozróżniamy tak naprawdę, czy ktoś jest tu legalnie, czy nielegalnie. Po prostu um, Latynosów jest tu bardzo dużo. Wzrosła przestępczość taka przeciwko mieniu, czyli policja tutaj rzeczywiście się mierzy z taką znacznie podwyższoną ilością włamań do domów. Ludzie zauważyli to, więc to jest taki namacalny wymiar tego procesu emigracyjnego, ale ja mówię tutaj za siebie, jesteśmy jednak kilkaset kilometrów od granicy. Inaczej to wygląda powiedzmy w Yumie czy, czy już w Tucson, które jest znacznie bliżej.
Mhm.
Tak, także to są takie dwa podstawowe mm, zagadnienia, które rzeczywiście myślę, że formatują całą debatę. Przestępczość i jeśli chodzi też o, o wymiar tej imigracji. Co by do tego dodać? Jeśli chodzi o sprawy międzynarodowe, to, to jeśli chodzi o potencjalne, nie potencjalne, o wyborców Trumpa, bo rozmawiałem o tym z moimi znajomymi, którzy są jego zwolennikami i dla nich po prostu optyka na wojnę w Ukrainie jest tak różnorodna od, od tego, co my jakby w Polsce się dzieje, że to też dla mnie był taki bardzo duża lekcja, jak inny jest obraz świata, ponieważ tutaj prawica po prostu nienawidzi tej wojny.
Mhm.
Ci, ci, dla nich to jest taka trudne do zrozumienia, że Stany zaangażowały tak duże środki i żeby w ten konflikt się za, za zaangażować i, i, i obserwowanie takich naprawdę czasami bardzo ostrych reakcji na kolejne transze pomocy finansowej dla Ukrainy w kontekście problemów tutaj lokalnych, to, to jest rzeczywiście takie, jeśli chodzi o politykę międzynarodową, zauważalne i myślę, że najważniejsze przynajmniej wśród tych osób, z którymi ja się spotykałem. Inaczej oczywiście, jeśli chodzi o, o ludzie bardziej od liberalnych, znaczy zwolenników Partii Demokratycznej czy Kamali Harris. Um, oni patrzą na to troszeczkę inaczej, powiedzmy bardziej um, uwzględniając taką optykę obecną w Europie.
Wiem, że jesteś we Phoenix, ale zastanawiałem się, czy stany przygraniczne um, robią coś podobnego, co mogliśmy znać czy pamiętać z wielkich protestów Black Lives Matter, czyli utworzenie jakiejś milicji obywatelskiej, które potencjalnie albo mogłyby może pomagać law enforcement, albo po prostu e, samemu może pilnować stanu. Czy, czy jest coś w tym stylu jak milicje obywatelskie, e, taktyczne, które podejmują działania polegające na zabezpieczeniu granicy albo może potencjalnie łapaniu nielegalnych imigrantów?
No, milicji ci u nas dostatek tutaj jest. To jest tradycja. <laughs> Trochę się śmieję, ale tak, tak, jak najbardziej są. I tradycja milicji, ona sięga jeszcze dziewiętnastego wieku. Pierwsze milicje to były zaraz po wojnie meksykańskiej. One wtedy służyły temu, żeby nie pozwalać niewolnikom, którzy chcieli uciekać do Meksyku, gdzie wtedy zakazano niewolnictwa i blokowali po prostu ich ucieczkę. Potem były różne jeszcze fale tworzenia tych milicji. Były milicje, jeśli chodzi o drugą, po drugiej wojnie światowej. Też czas Ku Klux Klanu, siedemdziesiąty siódmy rok. Wtedy też było trochę jakby wzmożenie ich działalności. Ostatnie takie dwie fale ich większej aktywności to było za rządów Clintona. Clinton trochę wzmocnił kontrolę na granicach w ośrodkach miejskich, czyli powiedzmy El Paso w Teksasie, San Diego w Kalifornii i wtedy ten potok mniejszy lub większy emigrantów zaczął się bardziej kierować w takim, no, w kierunku po prostu niezamieszkałych terenów. I wtedy o, a milicje, które już istniały, jakby dostrzegły ten problem, no i zaczęły w jakiś sposób brać sprawy w swoje ręce na tyle, na ile tam były w stanie i, i rzeczywiście to funkcjonowało i funkcjonuje też w tej chwili. A jeżeli się wrzuci milicję w Arizonie, to wyskoczy kilka artykułów, um, bodajże tam w Los Angeles Times było coś o tym, New York Times o tym pisał, ale nie jest to powiedzmy coś bardzo obecnego w debacie publicznej. Jest tam trochę takich pasjonatów z tego, co ja widziałem. To nie jest nic, co by realnie w jakiś sposób, myślę, wpływało na, na to, co się dzieje na granicy. Owszem, te milicje rzeczywiście istnieją, one są mniejsze i większe, ich jest tak naprawdę ze trzydzieści trzy rozpoznanych w, w samym stanie Arizona. Część z nich jest skupionych rzeczywiście na granicy i na problemie imigracji. Część z nich jest zupełnie inna, są albo jakieś anty-L G B T, inne są jakieś w ogóle antyrządowe, bo ten taki ruch tutaj też jest w niektórych kręgach popularny. Także one funkcjonują, ale nie jest to zdecydowanie nic, co by tak było obecne w debacie publicznej.
To chciałbym w takim razie zapytać o mm, natywnych Amerykanów, o Indian w stanie Arizona. E, tamtejsi y, Indianie, natywni Amerykanie są ważnym elektoratem, szczególnie dla demokratów. Jak bardzo ich głos jest teraz słyszany i ważny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku?
Mi się wydaje, że jest bardzo ważny i jakby potwierdzeniem tego jest to, że wczoraj Biden przyleciał tutaj i takie ważne miał przemówienie w rezerwacie Indian Gila. To jest taka stosunkowo mała społeczność indiańska zaraz przy granicy miasta. Właściwie oni jakby podchodzą pod miasto ze swoim rezerwatem. I Biden przyleciał tutaj i dokonał takich oficjalnych przeprosin za, za to, że były tak zwane boarding schools. To były takie szkoły, do których przymusowo wcielano dzieci indiańskie po to, żeby je, że tak powiem, formatować i uczyć asymilacji w zachodnim społeczeństwie. I to było przymusowe. Około tysiąca dzieci miało po prostu umrzeć ze względu na, na to, co się działo w tych szkołach. Łącznie rodzicom odebrano osiemnaście tysięcy dzieciaków. Także Biden tam przyleciał akurat w tej chwili, oczywiście nie bez przyczyny. I to na pewno pokazuje, jak ważny jest to głos. Z drugiej strony mamy na przykład Rubena Gallego, który w tej chwili jest tutaj lokalnym politykiem i ubiega się o pozycję senatora. I on na przykład odwiedził wszystkie dwadzieścia dwa plemiona, zrobił taki maraton po wszystkich społecznościach. Odwiedził nawet Indian Havasupai, którzy żyją sobie na dnie kanionu Colorado i poszedł tam na piechotę, a nie przyleciał tem helikopterem. Także to też pokazuje, no, jak bardzo chciał zaznaczyć, że prawda, chce uszanować ich taką czystość ich ziemi. To jest dla nich ważne. Pamiętajmy, że w zeszłych wyborach dziesięć i pół tysiąca głosów zadecydowało o tym, że to Biden zgarnął Arizonę. Także generalnie Indianie tutaj są, Indianie, rdzenni Amerykanie są raczej w kierunku, kierują się demokratów, w tym wypadku Kamali Harris. Największe plemię, czyli Navajo Nation, zależnie od miejsca to jest między pięćdziesiąt, przepraszam, sześćdziesiąt do osiemdziesięciu procent głosów zazwyczaj e, znaczy zdobywają w ich okręgach kandydaci demokratyczni, ale no to jest to na tyle duża grupa społeczna, bo to jest około trzysta tysięcy ludzi w całym stanie, że no walczą o każdy głos. Tak, to, to także zdecydowanie uważam, że w Arizonie tak naprawdę każdy głos jest ważny, bo to jednak jest na, na tyle mała przewaga. W wyborach na gubernator Kari Lake przegrała z kolei o siedemnaście tysięcy głosów. Także to są bardzo niewielkie mm, jakby marginesy i no tutaj rzeczywiście dlatego też tak czuć tą kampanię, bo, bo troszkę w lewo, troszkę w prawo, może to rzeczywiście odwrócić bieg całego tego wyścigu. Także jest to rzeczywiście bardzo ważny elektorat. Czuć i widać jakby, że obydwie strony, ale zdecydowanie bardziej demokratyczna, bo jakby i właśnie ten przy, przylot tutaj Bidena, widać, że oni walczą o każdy głos. Być może republikanie trochę odpuścili, wiedząc, że raczej jakichś wielkich tam uzysków, jeśli chodzi o nowych wyborców, nie będą mieli.
A w takim razie kto będzie głosował w Arizonie na Donalda Trumpa? Jaka, jaki rodzaj społeczności stanu Arizona to jest? Czy to są mundurowi, czy to są właśnie pogranicznicy, to są, jest policja, szeryfowie? W Pensylwanii właśnie był news dość niedawno, że kilkudziesięciu, większość szeryfów stanu Pensylwania właśnie pisało taki wspólny list popierający Donalda Trumpa. To są mundurowi, to są ludzie na przedmieściach, tak jak w większości stanów? Kto będzie głosował na Trumpa w Arizonie?
Oni na pewno w większości, chociaż nie tylko, na przykład Ruben Gallego ma, zyskał poparcie jakiejś tam grupy, nie wiem jaki to jest dokładnie stowarzyszenie, ale jest jakieś tam stowarzyszenie jakichś tam policjantów, jedno z wielu pewnie, i on jest demokratą, ale zdobył ich poparcie. No tak, na pewno Partia Republikańska czy, czy do Trump jako, jako kandydat trochę bardziej <laughs> jest człowiekiem ludu niż akurat partia lewico, lewico, lewicowa, jaką jest Partia Demokratyczna. Trochę to się odwróciło. Kiedy przejedzie się przez troszkę biedniejsze um, dzielnice, a już jak się wyjedzie szczególnie poza dużą aglomerację e, miejską, jaką jest Phoenix, to tam, no tam niewiele zobaczymy plakatów, jeśli chodzi o, o Kamalę Harris. Jej, jej głosy są zdecydowanie tutaj w aglomeracji Phoenix i w Tucson. Arizona to jest siedem milionów mieszkańców mniej więcej, z czego pięć milionów to jest aglomeracja Phoenix. Zdecydowana większość. Plus jeszcze Tucson, drugie duże miasto, reszta to już są małe bardzo ośrodki miejskie i, i wsie, miasteczka małe. Zdecydowanie bym stawiał na to, że gro głosów na Trumpa będzie się koncentrowało w niższych klasach społecznych, mówiąc niepejoratywnie, gorzej zarabiających. Klasa średnia w dużej mierze też, jak tak sobie jeżdżę po osiedlach i po prostu obserwuję, kto wystawia jakie plakietki z poparciem dla kogo. Im bogaciej i, i powiedzmy, jak się przejdzie przez Scottsdale, który jest taką no jakby lepszą częścią tej aglomeracji Phoenix, tam mieszka bardzo dużo osób bardzo zamożnych. Tam jest zdecydowanie więcej plakatów, które są za, za Kamalą Harris.
Im bliżej uniwersytetów, będzie więcej zdecydowanie głosów na Kamalę Harris. Myślę, że też spora część Latynosów, którzy tutaj mieszkają, a nie mają uregulowanego statusu imigracyjnego, oni są pewnikiem dla, dla, dla Kamali Harris, ze względu na to, że dla nich najważniejszą kwestią jest to, żeby uzyskać tutaj legalny status pobytu i perspektywę do obywatelstwa. I dla nich to jakby jest absolutny priorytet. Pracuję z jedną taką osobą i to on, on ma azyl, jest byłym policjantem meksykańskim, który uciekał przed kartelem, bo był nieskorumpowany i cokolwiek by Trump mu nie obiecał i nieważne co Kamala Harris innego obieca, dla niego najważniejsze jest to, żeby możliwie szybko mógł tutaj już jakby zapuścić korzenie ze, ze swoją rodziną. Myślę, że, że spo, sporo z latynoamerykańskiej społeczności osób myśli podobnie.
Okej. W takim razie, czy jeśli potencjalnie Donald Trump y, rzeczywiście zdobędzie Arizonę, no bo ten, kto w Popular Vote zdobywa stan, ten zdobywa też wszystkie e, głosy elektorskie. Wiem, że wspomniałeś o tym trochę na początku, ale może uda nam się trochę to rozwinąć. Czy byłaby wtedy szansa na to, że potencjalnie struktury republikanów, trumpistów mogłyby się w Arizonie właśnie te korzenie też zapuścić? Czy Kari Lake też miałaby w końcu szansę? Czy Arizona mogłaby być potencjalnie dalej odbita przez republikanów, czy jednak czasy republikanów McCaina to już przeszłość, a teraz przez zmiany demograficzne, tak jak wspomniałeś o mm, takich no, migrantach z Kalifornii, że to oni mimo tego, że głosowali na demokratów tam, przeprowadzili się tutaj, nadal głosują na demokratów. Czy potencjalnie wygrana Trumpa mogłaby dać kolejne szanse republikanom w Arizonie?
Na pewno dałaby pewnej dynamiki, ale ja bym się tutaj nie spodziewał cudów, szczerze mówiąc, bo demokraci są tutaj naprawdę jakby na wznoszącej, są lepiej zorganizowani.
Okej.
Wśród demokratów też jest trochę takich osób, które ma poparcie, czy to mundurowych, czy ludzi zajmujących się ochroną granicy, U S Border and Customs. Także to nie jest tak, że oni są jakby zupełnie oderwani od tej takiej arizońskiej rzeczywistości, są tylko tam wielkomiejscy i nie interesuje ich głos konserwatywnego wyborcy. Oni w jakimś stopniu też mają kandydatów, który, którzy trochę potrafią zaspokoić jakby takie oczekiwania do tego elektoratu, takiego bardziej umiarkowanego, bardziej centrowego.
Ja myślę, że na pewno jakby ta kula, gdy, gdyby, gdyby Trump wygrał, to tak, to na pewno oni zyskają, ale nie będąc absolutnie jakimś specjalistą od tutaj lokalnej polityki, wydaje mi się, że, że to nie byłby jakiś taki, przynajmniej na początku, game changer, który tam odwróci tutaj losy i um, znowu zapewni, prawda, długoletnią dominację republikanów.
Mhm.
Raczej tego nie widzę tutaj. Zmienia się demografia Arizony, to już nie jest ten stan, który był nawet, którym był dziesięć czy dwadzieścia na pewno lat temu i też myślę, że inaczej już trzeba na to patrzeć i będzie to raczej pół na pół, a, a może kto wie, może za jakiś czas po prostu przeważać tu będą demokraci.
Mhm. Bardzo ciekawe jest wszystko to, co mówisz. Bardzo dziękujemy też za twój czas. No, wygląda na to, że dużo się nie zmieniło od poprzednich wyborów prezydenckich, gdyż Arizona nadal będzie swingować i to chyba w stronę demokratów. Nawet jeśli Donald Trump ją zdobędzie, no to jest jeszcze kilka innych wahających się stanów, nie tylko Arizona. O tych i innych stanach na pewno jeszcze będziemy rozmawiali na naszym kanale. A naszego gościa będziecie mogli obserwować między innymi na Twitterze Stany Skupienia, gdzie też ciekawie komentujesz sprawy bieżące z amerykańskiej polityki. A jeżeli chcielibyście też nadrobić, zobaczyć trochę ciekawostek właśnie z życia w Arizonie, to też Stany Skupienia na YouTubie możecie rzucić okiem. Ja chętnie bym zobaczył coś jeszcze od ciebie, bo bardzo, bardzo jest ciekawe to, co, to, co mówisz, twój insight w, w sprawie właśnie całej Arizony.
Dzięki.
Więc na razie pozwolę sobie odesłać naszych widzów, gdyby byli zainteresowani większą ilością wiedzy od ciebie właśnie na twoich mediach społecznościowych czy na YouTubie. My także prosimy o subskrypcję i łapkę w górę i pięknie dziękujemy. Widzimy się w kolejnych odcinkach Wybory dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dzisiaj Arizona. No cóż, zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Również dziękuję.